A więc jestem dzisiaj w Stanach. Próbuję nagrać dla Kleopatry, co ostatnio minąłem na jej życzenie. A więc na jej życzenie nagram tu ocean po stronie amerykańskiej w Stanach. Na zatoka, dużo łodzi. Także tak wygląda po stronie amerykańskiej. Cena benzyny w Stanach akurat na tej stacji jest dużo droższa niż na innej, bo tu jest 4,39, a na innej stacji jest 4 dolary 3 centy, także 30 centów ponad więcej na tej stacji. O. Tu jest Ameryka, a tam zaraz, tam to widzicie, tam jest półwysep, jeszcze też należy amerykański. A tu jest White Rock, gdzie niedawno byłem właśnie teraz, stamtąd wracam, tamte domy na tych wzgórzach. To jest Kanada, to jest White Rock. Tam, gdzie jest ta piękna plaża. Także mamy okropnie upalne lato w tym roku. Jest bardzo gorąco. Już cały miesiąc lipiec, temperatury 30-stopniowe. Także narzekamy teraz na upały. Cały lipiec, zaczyna się sierpień i tak samo. I nadal ma być gorąco. O, a tu mały fiacik. Nie wiem, czy to jest z Tychów, czy z Polski, czy z Włoch, ale kto to kupuje te samochody, to nie wiem, ale to jest bardzo mała rzecz. Naprawdę. Tak zabawka. Gdzie? Tak daleko stanąłem. O no.
Kanada. Kanada i Stany. Także jesteśmy w Stanach, jedziemy po Stanach. O nie to. O, pomyliło mi się. Tutaj dalej. Także to tyle z Ameryki na dzisiaj. A następna sprawa, jak wam powiedziałem, chciałem powiedzieć o cenie benzyny. Cena benzyny w Polsce jest na przykład bardzo droga, naprawdę droga, wielokrotnie droższa niż tutaj w Kanadzie, niż w Ameryce. Ja jak obliczyłem, stanę tutaj na chwilę, obliczyłem to, ja mogę sobie kupić za mój dzień pracy 180 litrów benzyny. 180 litrów. To, co dostaję na czysto do kieszeni, to jest 180 litrów benzyny na dzień. W Polsce wychodzi 16 litrów. Także proszę sobie to obliczyć. W Polsce liczę 100 dolarów, 100 zł na dzień. Kto zarabia 100 zł na dzień? Na pewno nie wszyscy to zarabiają. Większy, dużo zarabia więcej, ale ja liczyłem 100 zł na dzień, to wychodzi 16 litrów na godzinę. Także taka różnica, duża różnica jest między Kanadą a Polską w stosunku do ceny benzyny.
A jeszcze większa jest różnica w stosunku do Stanów, bo w Stanach jest benzyna tańsza i jeszcze jest tutaj tańsza, także będzie gdzieś 20, 24, 25, no ja mówię 25. Ja mówię, nie, jak ja miałem 180 litrów, to w Stanach by wychodziło jakieś 200, ponad 200 litrów mogłem sobie kupić, mogę sobie kupić, bo ja kupuję w Stanach benzynę. Mogę sobie kupić tyle benzyny, także tutaj nie ma ograniczeń w jeździe, ile ja jadę, gdzie ja jadę. Ostatnio jadę do Polski, obliczyłem, że jadąc z Katowic do Gdańska muszę wydać gdzieś około 700 zł. To jest ogromna cena, ogromna cena za taki dystans 500 czy 600 kilometrów. To jest okropnie drogo, to wcale się nie dziwię. Dziwię się ludziom, jak wy jeździcie w Polsce na tej cenie benzyny. Naprawdę się dziwię. To jest bardzo drogo. Także za niecałe 3 tygodnie już będę w Polsce. Także za 3 tygodnie będzie przerwa w nagrywaniu, bo będę enjoying Poland. Tak to nazwać. Będę się. Ostatni raz byłem w Polsce 5 lat temu, także niezbyt długo, żona była 3 lata temu. Żona bardzo tęskni, ja za bardzo nie tęsknię za Polską, bo nie mam szczególnie za czym. Także nigdy mnie to nie ciągło od chwili opuszczenia Polski, także zamknąłem drzwi na stałe. Także to tyle na dzisiaj, dziękuję.